Akord neapolitański, odcinek drugi. Kadencja neapolitańska. Dzisiaj zajmiemy się kadencją neapolitańską. Będziemy chcieli zbudować kadencję złożoną z toniki, akordu neapolitańskiego, dominanty 6-4 z rozwiązaniem. Do tej dominanty dodamy septymę, no i na końcu tonikę. Kadencję zapiszemy w układzie skupionym, po to, żeby było nam potem łatwiej grać. Zacznijmy od tonacji C-dur i toniki w pozycji prymy. Po tym akordzie będziemy chcieli zagrać akord Des-dur. Łączymy dźwięki najbliższą drogą. W basie, jak pamiętamy z poprzedniego odcinka, powinna się znajdować tercja tego akordu. Tercją akordu Des-dur jest dźwięk F. Sprawdźmy to połączenie. Czy w tym połączeniu się wszystko zgadza? Słusznie zauważyliście, że wszystkie dźwięki poszły do góry. Generalnie jest to w harmonii klasyczno-romantycznej zakazane, ale w tym przypadku jest to dozwolone. Po tym akordzie będzie dominanta 6-4. W dominancie 6-4 w basie umieszczamy prymę dominanty, czyli dźwięk G. Górne dźwięki to będzie pryma, kwarta i seksta tej dominanty, czyli dźwięki G, C, E. W praktyce wracamy prawą ręką na pierwszy akord, czyli E, G, C mamy w prawej ręce. Teraz rozwiązujemy ten akord na akord G-dur. Dźwięk C, czyli kwarta, przejdzie na tercję, dźwięk H, dźwięk E przejdzie na dźwięk D. Mamy gotowy akord G-dur. Teraz zamiast jednego G, ale nie w basie, w basie zostawiamy G, zamiast jednego G damy septymę. Septymą dla akordu G-dur jest dźwięk F, czyli dźwięk G przejdzie na dźwięk F. No i na końcu zastosujemy tutaj rozwiązanie ścisłe, czyli tercja do góry, septyma w dół, kwinta w dół, no i pryma skacze z prymy na prymę.
Końcowa tonika okazała się niepełna, czyli bez kwinty. Teraz zastanówmy się, jak nasza kadencja będzie wyglądała, jeśli rozpoczniemy toniką w pozycji tercji. Zmieńmy tonację na tonację G-dur. Tercją G-dur jest dźwięk H, więc umieszczamy go w sopranie i tak jak poprzednio stosujemy układ skupiony. Teraz akord neapolitański. Akordem neapolitańskim w tonacji G-dur jest akord As-dur. W basie umieszczamy tercję akordu As-dur, czyli dźwięk C. Pozostałe dźwięki na najbliższe składniki As-dur. W sopranie mamy dźwięk C. Dominanta 6, 4. W basie pryma dominanty, czyli dźwięk D. W prawej ręce wracamy na dźwięki, które były w tonice, tyle że w tym momencie będą one miały inną funkcję. Teraz rozwiązujemy ten akord na akord D-dur. Czyli wyjdą nam dźwięki D, Fis, A w prawej ręce. Zamiast dźwięku D w tenorze umieszczamy septymę, a więc dźwięk C. I rozwiązujemy ściśle na akord G-dur bez kwinty. Kwinta w sopranie w dół, tercja w alcie do góry, septyma w tenorze w dół i bas skacze z prymy na prymę. Gotowe. Teraz zobaczmy, co się stanie, jeśli rozpoczniemy toniką w pozycji kwinty. Bądźmy w tonacji d-moll. Akord d-moll, molowa tonika, pozycja kwinty, czyli w sopranie mamy dźwięk A. Akord ten łączyć będziemy z molową subdominantą drugiego stopnia obniżonego, a więc z akordem Es-dur. Bas skoczy z D na G, a te dźwięki chcą pójść najbliższą drogą na S, G, B. Zobaczmy, co się stało. Okazuje się, że połączenie toniki w układzie skupionym z akordem neapolitańskim jest niemożliwe, ponieważ powstają kwinty równoległe, a więc jeden z najgorszych błędów w harmonii. Zapamiętajmy zatem, aby zbudować kadencję neapolitańską w układzie skupionym, musimy rozpocząć toniką w pozycji prymy lub w pozycji tercji. Inaczej nie uda nam się tych akordów połączyć. Ułóż teraz samodzielnie kadencje neapolitańskie w tonacjach A-moll, B-dur, F-dur i E-moll za każdym razem na dwa sposoby. Czyli rozpoczynając toniką w pozycji prymy i rozpoczynając toniką w pozycji tercji. Do zobaczenia następnym razem.